Witam. Dzisiaj zagramy Transport Giant. Jak widać, warto w nią zagrać. Tutaj mamy najlepsze wyniki, twórcy, oczywiście wyjść z gry, jak komuś się nie podoba. Ustawienia. Jasność. Może być ciemno albo jasno, wiadomo. To zależy dla kogo. Dobra, dźwięki są dobre. Rozdzielczość, nie? No, też można ustawić sobie. Tu coś też. No dobra. Więc co? Jedziemy z tym czymś. No, nowa, niekończąca gra, to można wziąć na przykład, nie? Co tam, Europa, nie? No. Wybieramy sobie Centralna Europa. No i idziemy. Wybieramy sobie tutaj rok, nie? Jaki sobie możemy chcieć, nie? Znaczy jaki mam w sumie pasi, nie? Tutaj mamy różne. Fajny jest ten właśnie, który zaznaczyłem. To średnio. To zależy tam, wiecie. Dużych rzeczy, nie? Że łatwo się sprzedaje jakiś tam dany produkt czy coś tego, nie? Używaj sygnalizatorów, żeby trudniej było. Dawaj dwóch konkurentów. To co, jedziemy z tym czymś. O, jak się znie, no. Taka gra właśnie, trochę taka. Jak widać, jest trochę taka dzika. Tutaj co, mamy różne ustawienia, grafiki, to już było. Pokaż cienie chmur. O, automatyczna wymiana kupno zniszczonych pojazdów, tego jeszcze nie zauważyłem. Dobrze wiedzieć. Dobra, co tu jeszcze mamy? Bilans, wykres, przychody, informacje. Brak danych chwilowo. Tutaj o przeciwniku, znaczy konkurencja w sumie, nie? No, tutaj bilans i tak dalej. Stare oklepane sprawy. Różne rzeczy, nie? Ciekawostki, które nam pomogą osiągnąć cel w grze. Kampanie są nudne jak flaki z olejów. Nie polecam szczerze, bo zaśniecie, tak jak ja. Zamiast w łóżku zasnąłem przy biurku, bo tak mnie ta giera wciągnęła. Kampanie też w ogóle nie przejdziecie żadnej, bo zaśniecie w połowie grze, w misji znaczy się.
No dobra, to co? Stawiamy pierwsze budynki. Trzeba połączyć się z miastem. Oczywiście. Na razie mamy taki rodzaj drogi. Potem będzie asfalt, autostrada i tak dalej. Już coraz lepsze, wiadomo, że coraz szybciej będzie można się przemieszczać po takich drogach. Kiedy oni już zbudują to, będzie można w sumie już kupić jakiś sprzęt, nie? Polecam, jeśli chodzi o ten rodzaj żywego transportu, który ciągnie, to woły. Woły są najlepsze, ponieważ są tanie i praktycznie wszystko wezmą po jednym razie. A też koń pociągowy to już niekoniecznie. Już tam jak widać nie wszystko poniesie. No. Stal, narzędzia, ruda żelaza i tak dalej. Ale za to jest szybki, nie? Więc polecam. Woły są najlepsze. Wszędzie ze sobą je noś. Zawsze. Bo nigdy nie wiadomo, co cię może spotkać w danej chwili. Woły są zajebiste, najlepsze. Mogą nawet żyć z 200 lat, nie zdechną nigdy. Są w pewnym sensie nieśmiertelne, ale mi to nie przeszkadza. Przyspieszamy trochę tempo gry, żeby trochę żwawie się ruszali. No i co? I wozimy ludzi, nie? I kasiorka za to będzie, proste i oczywiste. Tak się można pierdolić z tym, nie? No i tak pum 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 pum. No, jedziemy z tym. No, a jeszcze żeby było fajniej w tej grze, ciekawiej, żeby dodać sobie smaczek do tego, to na przykład powiększamy stodołę, to znaczy stację pojazdów, czy jakoś tak. Kupmy sobie kiosk, dodatkowe przychody, tam też nie zaszkodzi. Co tam jeszcze można postawić? Tutaj mamy różne takie mini dodatki, nie? Wiadomo, czym latka miną, technologia będzie lepsza, lepsze sprzęty i tak dalej. Największy minus to, że będzie trzeba płacić za naprawę pojazdów. Tam samoloty, nie samoloty, jak widać, nie? Śmigłowce, samoloty, sterowce, statki, pociągi i konie i ciężarówki. Polecam osobiście pociągi, konie, ciężarówki to na złom. Statki to tak sobie, chyba że to można wtedy. Sterowce to tam nie opłaca się, za szybko spadają. Samoloty mogą być, dużo biorą, już szybkie są, już takich wiesz, już w późniejszych etapach, nie jakieś kurwa tam szybowce, takie już większe, nie?
A śmigłowce to co? To jak chcecie, nie? W sumie to... No, widzicie jaki ruch? Kurwa, zapierdają jak małe samochodziki. No, i co? Rok chociaż minął? Nie jeszcze. A, stan im się nie psuje, jak widać. Zatrzymajmy trochę czas. O, stan 100%. O, ten już ma jeden rok. <laughs> Roczek ma. Młody jest, ale chuj. Stan 100. Wody nie potrzebuje, ani jedzenia. Zapierdala cały czas. I mamy z głowy już tutaj. W pewnym sensie mamy zapewniony przypływ gotówki. Teraz zabawmy się w pociągi. To trochę będzie dużo zabawy. Jak widać, gra jest zajebista, tak wciąga, że po prostu że już będziesz w nią grał do końca życia. Praktycznie. Nie no, szczerze, no to ma parę bugów, błędów, ale to takie drobne, nawet je nie zauważysz. No. Dobra, więc co? Pobudujmy te pociągi wreszcie. Dobra, chuj, niech stracę. Budujmy tutaj, jednego nie chcę się daleko przez te mosty budować, bo to droga impreza. Fajnie to wygląda. O, sobie zbudujemy tory. Kurwa, i to krzywo. Ja to jestem zdolny. O. Tak o może. Dobra. Elegancko. Jest blisko stacja. No, teraz bierzemy baza i kupujemy. O, tu jakiś mały Maffei der Muencher. Chujcie jak to czyta się. Ale to się szybko psuje. Wydatki na naprawę 35. Koszt. Koszt. Nie jest wcale taki dobry. Wszystkiego nie wozi, jak widać. W sumie to pierwszy parowiec. Dobry to. Jakoś tam moc ma, nie? No, ale wół dla mnie taki dobry. No, jednego woła kupujemy tam jeszcze. 10 kupy. Będzie dobrze. Chwilę, ktoś przyszedł do mnie. Ja słuchawki miałem.